Hejka! Dzisiaj, tak jak obiecałam w poprzednim shorcie, Get Ready With Me na komunię kuzyna. Co zaczynamy? Najpierw wstałam sobie i rozczesałam włosy. Po rozczesaniu poszłam i uklęknęłam, żeby zmówić pacierz. Tutaj takie zaproszenie. Jest ósma trzydzieści, a komunia, mszę komunijną mamy na dziesiątą trzydzieści. Zjadłam kanapki. Jako outfit mam o taką czarną sukienkę z takimi ym, szarymi rajstopami czarnymi takimi. O dziewiątej trzynaście myję zęby. Trochę chyba za późno, no ale... <laughs> Teraz idę do mojego pokoju się pomalować. Na co dzień się nie maluję, ale dzisiaj wyjątkowo. Dobra, idę na górę. I ogólnie ja tutaj chowam kluczyk, żeby moja siostra o, to, o tego nie otworzyła. Ja tutaj na szafie chowam kluczyk. I tutaj tak wygląda. Tutaj mam waciki i tak taką pomadkę. A tutaj i tak o tych rzeczy nie używam, a więc no. Teraz wyjmuję moją kosmetyczkę. Tak ona wygląda. I, wy, i wyjmuję taki kremik, mgiełkę i z szafki takie perfumy. Błyszczyk oczywiście też. Najpierw kremik. Teraz mgiełka. Błyszczyk. I perfumy. Już wszystko pochowane, zasuwamy. Kluczyki. Czekajcie, sprawdzę, czy, czy do... dobrze. I z powrotem te kluczyki tam muszę odłożyć. Odłożone. Założyć okulary, żeby było ładniej. Ogólnie to tamten sef to moich sióstr, bo one się tu czasami bawią. Tu jest jej pokój i ma fajne lustro moja siostra. Dobra, teraz zobaczcie tylko w tej połowie twarzy, bo nie chcę pokazywać całej. Tak lepiej? Czy o tak? Mi się zdaje, że tak, a więc biorę okulary. I ogólnie to już koniec tego vloga. Będziemy już jechać, a więc dzięki za obejrzenie. Pa!